W dniu dwudziestego piątego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku minęła dwudziesta piąta rocznica śmierci generała Marka Papały. Po ekshumacji i przeniesieniu szczątków świętej pamięci generała na cmentarz Powązkowski w Warszawie, w pruchnickiej społeczności pojawiła się luka w dorocznym upamiętnianiu tej rocznicy. W związku z tym władze samorządowe gminy Pruchnik zwróciły się do komendanta wojewódzkiego Policji w Rzeszowie o upamiętnienie generała Marka Papały w formie tablicy umieszczonej na kamieniu przy komisariacie policji w Pruchniku. Uroczystość odsłonięcia tablicy poprzedziła msza święta celebrowana w kościele pod wezwaniem świętego Mikołaja Biskupa w Pruchniku w intencji świętej pamięci generała Marka Papały, w której uczestniczyli przedstawiciele służb mundurowych, parlamentarzyści oraz rodzina świętej pamięci generała.
Kompania! Stój! Na prawo! Patrz!
Abyśmy mogli się modlić, dziękować Panu Bogu, uwielbiać Jego imię, trzeba ukazać piękno zgromadzonej tutaj dzisiaj wspólnoty. W dniu, gdy oddajemy cześć Matce Bożej Nieustającej Pomocy, chcemy prosić Pana Boga w intencji świętej pamięci generała Marka Papały, naszego rodaka pruchnickiego. Witamy odpowiedzialnych w szczególny sposób za naszą najjaśniejszą Rzeczypospolitą, parlamentarzystów, panią minister Annę Schmidt, pana posła Tadeusza Chrzana. Witamy stróżów ładu społecznego i sprawiedliwości reprezentujących policję, pana nadinspektora Pawła Dobrodzieja, zastępcę komendanta głównego policji, pana nadinspektora Dariusza Matusiaka, komendanta wojewódzkiego policji w Rzeszowie, wraz z licznym gronem tych, którzy stali i stoją w szeregu razem ze świętej, ze świętej pamięci generałem Markiem Papałą. Witam lokalne władze samorządowe na ręce Stanisława Kłopota, starosty jarosławskiego i Wacława Szkoły, burmistrza Pruchnika. Naszej modlitwie przewodniczy dzisiaj ksiądz prałat Janusz Mączka, diecezjalny duszpasterz policji.
Homilię wygłosił dziekan dekanatu pruchnickiego ksiądz Piotr Kandefer.
Zgromadziliśmy się dzisiaj tutaj w kościele Gdzie lud pragnął kontemplować ten znak niewiasty, patrzeć na niewiastę obleczoną w słońce. Dlatego przyniesiono tutaj obraz matki, która chce nieustannie pomagać. To nie było tak dawno. W dzieciństwie świętej pamięci generała Marka przyniesiono tutaj ten obraz. Przyniesiono go z wiarą, że Maryja pomaga. Czytajmy ten obraz w odniesieniu do życia świętej pamięci generała Marka. Prawdziwa miłość pozwala się poświęcić. Chociaż wie, że to poświęcenie, oddanie się na służbę dobra drugich może boleć. I wiem, że jego to zabolało. A świat tego nie pojmuje. Dla świata jest ważne, żeby mnie nie bolało. Żeby mnie było dobrze, wygodnie. To jest myślenie tego świata. Ale kto tu w tym kościele nauczył się czytać ten znak, pojmie, że bardziej idzie o to, aby innych nie bolało. Chociaż mnie boli. Każdy z nas, czy tego chce, czy nie, staje wobec szalejącego w świecie zła. Dotyka tych, których kochamy i zabiera ich spośród nas. Wobec zła stanął także świętej pamięci generał Marek. Najwłaściwsza postawa i jedyna właściwa postawa wobec zła to taka, że ze złem trzeba walczyć. I ta walka trwa. Wszyscy w niej uczestniczymy. Uczestniczył w niej świętej pamięci generał Marek. Panie, nie dopuść, aby zło nas zwyciężyło, ale ochraniaj nas siłą dobra przez potężne wstawiennictwo Twojej Matki, która gotowa jest nieustannie pomagać, także w walce. Amen.
Następnie uczestnicy ceremonii w podniosłym przemarszu prowadzonym przez Orkiestrę Reprezentacyjną Komendy Głównej Policji udali się w kierunku Komisariatu Policji w Pruchniku.
Apel rozpoczął się od złożenia meldunku zastępcy komendanta głównego Policji, nadinspektorowi Pawłowi Dobrodziejowi, po czym przy dźwiękach hymnu Polski na maszt podniesiono flagę państwową.
Oddziały na prawo. Chodź!
Odsłonięcie tablicy doktora Marka Papały dokonane zostało przez żonę generała Małgorzatę Papałę, zastępcę komendanta głównego Policji Pawła Dobrodzieja oraz burmistrza Pruchnika Wacława Szkołę. Kolejno poświęcenia tablicy dokonał kapelan Komendy Miejskiej Policji w Przemyślu ksiądz Janusz Mączka w asyście duszpasterza Komendy Wojewódzkiej Policji w Rzeszowie księdza kanonika Marka Buchmana. Po poświęceniu przed tablicą nastąpiło złożenie wieńców przez poszczególne delegacje oraz zapalenie symbolicznego znicza, po czym głos zabrali honorowi goście.
Po czym głos zabrali honorowi goście. Zastępca komendanta głównego Policji, sekretarz stanu Ministerstwa Rodziny i Polityki Społecznej, poseł na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej, burmistrz Pruchnika. Uroczystość zakończyła defilada pododdziału reprezentacyjnego Komendy Wojewódzkiej Policji w Rzeszowie wraz z pocztami sztandarowymi oraz orkiestry reprezentacyjnej Komendy Głównej Policji.